Litzmannstadt Getto to ważny rozdział nie tylko w historii Łodzi, ale i całego Holokaustu. Przedmioty, dokumenty, zdjęcia i dzieła sztuki z łódzkiego getta znajdziemy w zbiorach muzeów podejmujących tematykę zagłady na całym świecie. Najważniejsze z nich to oczywiście Instytut Yad Vashem w Izraelu i United States Holocaust Memorial Museum w Waszyngtonie. Ciekawe muzealia znajdziemy również w Muzeum Bojowników Getta położone w kibucu Lohamei Hagetaot, w Art Gallery of Ontario w Kanadzie, Museum of Jewish Heritage w Nowym Jorku i Imperial War Museum z Wielkiej Brytanii. Naszą podróż po muzeach świata rozpoczniemy w Instytucie Pamięci Męczenników i Bohaterów Holokaustu, czyli Yad Vashem w Jerozolimie. Powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku instytucja gromadzi dokumenty i przedmioty związane z historią zagłady. Zbiera również zeznania ocalałych, prowadzi badania i działania edukacyjne. Kolekcja zeznań naocznych świadków ocalałych z łódzkiego getta, jak i dokumenty to bogata i wartościowa z punktu widzenia historii część zbiorów Yad Vashem. W zbiorach Instytutu znajdują się jednak inne ciekawe świadectwa historii Litzmannstadt Getto, jak na przykład słomiany but niemieckiego żołnierza. Takie buty wykonywano dla Niemców w resorcie obuwia słomianego w getcie. Buty te miały za zadanie ochronić stopy niemieckich żołnierzy przed śniegiem i zimnem. W zbiorach Yad Vashem znajdziemy również metaloplastykę i inne ciekawe przedmioty osobiste należące do więźniów getta, jak na przykład ta ażurowa brosza, która przedstawia kładkę nad ulicą Zgierską oraz kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Pod przedstawieniem znajduje się również podpis Getto tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy. Innym bardzo ciekawym przedmiotem jest składana menora chanukowa, którą kierownik resortu papierniczego łódzkiego getta podarował przełożonemu starszeństwa Żydów w getcie Mordechajowi Chaimowi Rumkowskiemu. Poza przedmiotami osobistymi Yad Vashem posiada również dzieła sztuki wykonane przez uznanych łódzkich artystów pochodzenia żydowskiego, takich jak Józef Kowner, Hirsch Zwi Szylis czy Sara Majerowicz-Glicksman. Będąc w Izraelu, nie możemy pominąć również kolekcji negatywów Mendla Grossmana, fotografa, dokumentalisty łódzkiego getta, który został deportowany do obozu pracy Königs Wusterhausen, a następnie zginął w Marszu Śmierci. Zanim jednak opuścił getto, zdołał ukryć negatywy swoich zdjęć. Część z nich została odnaleziona przez siostrę Grossmana i wysłana do Izraela, gdzie niestety zaginęły podczas wojny izraelsko-arabskiej. Na szczęście druga część fotografii została uratowana przez Nachmana Sonnabenda i to właśnie te negatywy trafiły później do zbiorów Muzeum Bojowników Getta.
Inna imponująca kolekcja fotografii dokumentujących gettową codzienność znajduje się w posiadaniu Galerii Sztuki w Ontario w Kanadzie. Jest to ponad czterysta zdjęć wykonanych przez Henryka Rossa, dostępnych również w formie cyfrowej na stronie kolekcji, gdzie znajdziemy także najważniejsze informacje na temat ich autora, historii izolowanej dzielnicy i gettowej rzeczywistości. Henryk Ross, podobnie jak Grossman, był oficjalnym fotografem Wydziału Statystycznego Getta. Oprócz realizacji oficjalnie powierzonych mu zadań, dokumentował również okrucieństwa Holokaustu. Ross przetrwał na terenie izolowanej dzielnicy aż do jej wyzwolenia. Przetrwało również około trzech tysięcy zakopanych w ziemi negatywów, które w znacznej części znajdują się w kolekcji Art Gallery of Ontario. Ross uchwycił przejmujące obrazy tragizmu Holokaustu. Głód, deportację, śmierć, ale również rzadkie momenty pocieszenia, takie jak bawiące się dzieci, pozujący ludzie czy przyjęcia. Kolekcja ukazuje codzienne życie i zmagania wspólnoty w niezrozumiałych dla niej okolicznościach. Z Kanady przenosimy się do Stanów Zjednoczonych i Waszyngtonu, gdzie mieści się United States Holocaust Memorial Museum. W ekspozycji stałej tego muzeum istotną rolę odgrywają autentyczne przedmioty z łódzkiego getta. Są to między innymi oryginalne drzwi ze szpitala kasy chorych przy Łagiewnickiej trzydzieści sześć, który w trakcie drugiej wojny światowej był największym szpitalem w getcie. Drzwi zostały usunięte w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w trakcie renowacji budynku i pozyskane przez U S H M M. Tam znajdują się w środkowej części wystawy stałej obok okna krakowskiej synagogi i bramy prowadzącej na cmentarz żydowski w Tarnowie. Na tym samym piętrze wystawy znajduje się również walizkowa makieta getta wykonana przez Leona Jakubowicza. Leon Jakubowicz, łodzianin, był szewcem z wykształcenia. Pracę nad modelem Litzmannstadt Getto zaczął zaraz po zamknięciu getta wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Makieta w niewielkiej skali odtwarza topografię obszaru. Kształt walizki naśladuje dokładne granice dzielnicy zamkniętej. Na makiecie zaznaczone są ulice i najważniejsze budynki getta. W pokrywie walizy autor umieścił oficjalne odznaki i pieczęcie instytucji prowadzonych przez żydowską administrację getta, w tym szkół, szpitali, urzędów czy resortów pracy. Znajdują się tam także gettowe banknoty. Jakubowicz wraz z żoną Rachelą przebywali na terenie getta do sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy zostali deportowani do Auschwitz-Birkenau. Przed deportacją Jakubowicz zdołał jednak ukryć model. Owinął go papą i w metalowym kufrze schował w piwnicy w budynku, w którym mieszkał.
Jego żona zginęła najprawdopodobniej w Auschwitz, a on sam trafił do obozów pracy przymusowej w Niemczech, gdzie doczekał wyzwolenia. Wojnę przeżyli również bracia Jakubowicza, którzy odnaleźli model w gruzach zniszczonego budynku. Makieta została przekazana do muzeum w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Ciekawe dzieła sztuki znajdują się również w Nowym Jorku w Museum of Jewish Heritage i były niedawno pokazywane na wystawie Rendering Witness Holocaust Era Art as Testimony, która prezentowała prace wykonane przez ofiary nazistów. Jedną z takich prac jest rysunek Vincenta Braunera przedstawiający kładkę nad ulicą Zgierską. Brauner kontrastuje trudne, zatłoczone warunki łódzkiego getta ze swobodną przestrzenią wyłączonej z jego obszaru ulicy. Na wystawie pojawiła się również inna ciekawa praca dotycząca historii łódzkiego getta. Jest to rysunek wykonany przez nieznanego artystę, prawdopodobnie już po wojnie około tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Przedstawiona na rysunku scena, wedle umieszczonego napisu, ma być wspomnieniem tak zwanej Wielkiej Szpery. Była to tragiczna seria deportacji z łódzkiego getta dzieci oraz osób starszych i chorych. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku ponad piętnaście tysięcy Żydów zostało wywiezionych do obozu zagłady w Chełmnie nad Nerem. Rysunek opatrzony jest dodatkowo wycinkiem z biuletynu łódzkiego getta. Jest to ogłoszenie Rumkowskiego o zakazie poruszania się po getcie od dnia piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku do odwołania, co miało na celu ułatwienie nazistom przeprowadzenia akcji deportacyjnej. Historia rysunku jest dość enigmatyczna. Do muzeum przekazał go krakowski Żyd Abraham Piller, ocalały z niemieckich obozów koncentracyjnych. Piller nigdy nie był więźniem łódzkiego getta, a rysunek nabył tuż po wojnie od innego ocalałego. Wracając do Europy, warto również wspomnieć o zbiorach Imperial War Museum z Wielkiej Brytanii. Znajdziemy tam między innymi grawerowaną srebrną papierośnicę. Przedmiot ozdobiony jest najpopularniejszym krajobrazem getta, czyli kładką na ulicy Zgierskiej z kościołem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w tle. W tym przypadku pojawia się dodatkowo umieszczona na niebie i skąpana w promieniach słońca gwiazda Dawida. Po lewej stronie znajduje się również grawer z dedykacją, z którego możemy dowiedzieć się, że przedmiot pochodzi z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Oprócz przedmiotów osobistych i pamiątek z okresu drugiej wojny światowej, muzeum dysponuje również kolekcją gettowej waluty i co ciekawe zeznaniami ocalałych z łódzkiego getta, które w formie audio dostępne są na stronie internetowej instytucji. Jednym z tych ocalałych jest Roman Halter, polski Żyd z Chodeczy, który w latach czterdzieści czterdzieści cztery był więźniem łódzkiego getta. Artyście udało się przeżyć wojnę, a tragiczne wspomnienia przelał na obrazy, które również znajdują się w zbiorach instytucji. Autor opatrzył je dodatkowo krótkim opisem historycznym wydarzeń, o których opowiada dane dzieło sztuki.
Na sam koniec należy podkreślić, że istotna część zbiorów, w tym imponująca kolekcja dzieł sztuki z łódzkiego getta, znajduje się w Żydowskim Instytucie Historycznym w Warszawie. Jeden z najciekawszych artefaktów z tej kolekcji, makietę przesiedlenia do getta, wykonaną przez jednego z jego więźniów, mogą Państwo teraz zobaczyć, odwiedzając oddział Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi, stację Radegast. Serdecznie zapraszamy.